Na pewno zdajesz sobie sprawę z tego, że kluczowymi dwiema siłami, które działają na siebie i w wyniku styku których powstaje tak naprawdę cena i kierunek, w którym cena podąża, jest popyt i podaż. Umiejętność wyznaczania stref popytu podaży oraz analizowania w wyniku właśnie walki tych dwóch sił pozwala bardzo efektywnie i bardzo dokładnie wyznaczać potencjalne miejsca, w których nastąpi odreagowanie, odbicie bądź przebicie których poziomów powoduje silniejsze ruchy. Temu właśnie poświęcone jest szkolenie na temat stref popytu i podaży. Ponadto, co ważne, abyś wiedział, wiedza przedstawiona w tym szkoleniu nie jest wynikiem tylko przedrukowania książek, ponieważ po pierwsze tych książek jest mało na ten temat i nie mówią kompleksowo na temat wyznaczania stref popytu podaży i ich wykorzystywania. Ponadto zarówno Damian, jak i Szymon bardzo długo zajmują się już strefami popytu podaży i przedstawiają gro swojego doświadczenia, które gdzieś tam w ciągu tych lat zdobyli. W związku z tym masz dostęp nie tylko do książkowej wiedzy, ale przede wszystkim do doświadczenia tych osób, którzy z sukcesem wykorzystują te metody. I dodatkowo do każdego kursu dodajemy materiały dodatkowe i również tutaj słownik pojęć pozwoli Ci bardzo szybko przejść przez wszystkie trudne słowa, które się gdzieś tam pojawiają i usystematyzować sobie wiedzę, a także, co ważne, wskaźniki, które pozwolą Ci nie przegapić okazji. Taki wskaźnik, który zaalarmuje Cię wtedy, kiedy cena dojdzie do wyznaczonej strefy popytu podaży. No i co jeszcze jest ważnego, to to, że będziemy uaktualniać zarówno ten wskaźnik, jak i dodawać nowe, bo mamy pomysły, tylko wymagają jeszcze czasu do tego, żeby je zaimplementować. Tak więc kupując dostęp do tego szkolenia, gwarantujesz sobie aktualizację tak długo, jak tylko będzie istniała Akademia Investio.pl.